Bardzo często odpowiadamy na te potrzeby, które zgłaszają nam dzieci, rodzice, lekarze, personel medyczny czy dyrekcja szpitala.
Moment przyjęcia dziecka do oddziału onkologii i hematologii jest niezwykłym stresem dla każdego rodzica i pojawiający się z ramienia Fundacji ISKIERKA Segregator ma stanowić dla nich w pewnym sensie jakiś rodzaj drogowskazu, który pozwoli im poruszać się w tych pierwszych, bardzo trudnych dniach nowego całkowicie życia opartego o onkologię dziecięcą.
I mamy leukocyty, neutrofile, hemoglobina, płytki, wątroba i sód, bo na to najczęściej zwracają uwagę. I wtedy też wiem, kiedy był na przykład toczony, kiedy się odbijał. Idziemy dzień po dniu. Ciśnienie, tętno i zamiast godziny i saturacji mogłaby być waga i temperatura. I to jest to, co my tutaj sami stosujemy.
Pomysł segregatora tak naprawdę zaczął już mi w głowie świtać tuż po diagnozie mojego dziecka, kiedy to czułam się zagubiona, więc projektowałam segregator bazując na własnych doświadczeniach i potrzebach z tego czasu. Segregator ma przeprowadzić przez te najbliższe dni, tygodnie po diagnozie i jest nierozłącznie związany z portalem onkorodzice.pl.
W tym projekcie są wszystkie strony. Są dzieci, które wniosły swoje rysunki, są rodzice, którzy mówili, jak ten segregator powinien wyglądać, co tam powinno być zawarte, co jest im pomocne, co im służy. I też jest personel medyczny.
Jest cała rozpiska, bilans płynów.
To jest bardzo fajne. Mhm. I to też będzie do uzupełnienia.
Tak, wszystko, tak, wszystkie karty będą do uzupełnienia, do pobrania. Myślimy, że z czasem też jakby w konsultacji z Wami, z rodzicami będziemy uzupełniać o inne potrzebne karty.
Mhm.
Ten segregator ma być takim zaproszeniem do szerszego korzystania też z portalu Onkorodzice, gdzie będzie więcej informacji.
Okej.
Ten segregator onkorodzica jest nie tylko fajnym narzędziem dla rodziców, żeby im trochę ułatwić, ale również, żeby ułatwić naszą współpracę jako pielęgniarek z rodzicami. Dlatego, że bardzo fajnie tu są rozpisane bilanse płynów, bardzo czytelnie. No i na przykład jak my jako pielęgniarki o godzinie 6 rano wchodzimy na salę, ciemno głucho, tarabanimy się po prostu przez te wszystkie łóżka, przez rzeczy i szukamy tych malutkich karteluszek, które mamy piszą. No i niejednokrotnie te mamy budzimy przy tym, a tak miałybyśmy wszystko bardzo ładnie, czytelnie rozpisane.
Informacje, które są zawarte w tym segregatorze, będą bardzo pomocne również dla lekarzy pracujących na takich oddziałach jak nasz, dlatego że rodzice, usłyszawszy mnóstwo informacji na temat diagnozy, leczenia, rokowania u swojego dziecka, mają jeden wielki chaos po rozmowie z nami i dużo wymaga czasu, zanim oni sobie to usystematyzują, a w usystematyzowaniu właśnie pomoże Pomogą informacje zawarte w segregatorze i jednocześnie odnośniki, które mogą oni tutaj znaleźć w tym segregatorze do rzetelnej wiedzy medycznej, jakie są na portalach medycznych umieszczone. Nie szukają wtedy na zwykłych stronach internetowych, gdzie wiadomo, że informacje nie zawsze są ściśle medyczne i oparte o wiedzę medyczną, fachową. Oni tutaj znajdą odpowiednie odnośniki, odpowiednie dróżki, bo wiemy, że i tak będą szukać tych informacji w internecie.
W momencie diagnozy dziecka ten świat załamuje się i nie jesteśmy w stanie logicznie myśleć, a tak spisane wszystko w jednym kawałku, no to na pewno gdzieś pomaga zorganizować ten rozbity na kawałki świat.
Jest tu właściwie wszystko, co rodzic powinien mieć na oddziale. Bardzo dużo cennych informacji na początek, miejsce na niezbędne zapiski w czasie leczenia i po prostu nawet skrytki na wypisy, taka po prostu pigułka na treści związane z leczeniem. Coś świetnego. Fajne, nie?
Więc tym bardziej mnie to cieszy, że jak rodzice oglądali ten materiał, ten segregator, to naprawdę było widać zachwyt. Ja już się nie mogę doczekać, jak on będzie na wszystkich oddziałach onkologicznych w Polsce.
Ten segregator może się przydać.